O czym powinieneś pamiętać, wybierając materiały do pakowania? Na początku sprecyzuj, co będziesz pakował, a potem zastanów się, jakich zabezpieczeń wymagają Twoje produkty. Dostosuj materiały opakowaniowe do tego, co pakujesz. Ważne parametry Twoich produktów to waga, wymiar, kształt i jego regularność, rodzaj transportu, jaki musi odbyć, czas i miejsce składowania oraz wpływ lub jego brak na czynniki atmosferyczne. Co współdziała z tym produktem? Na przykład używam taśmy poliestrowej tkanej, jakie akcesoria do niej dobrać, jakie zapinki, jaki napinacz. Upewnij się, czy jakość produktów opakowaniowych, które wybrałeś, zaoszczędzi Twoje pieniądze, czy finalnie okaże się najdroższa. Upewnij się, czy Twoja wizja pakowania jest jedyna i najlepsza? Jeśli nie jesteś pewien, czy Twoje wybory są słuszne i najlepsze, zadzwoń lub napisz. Chętnie podpowiemy ciekawe rozwiązania na przykładzie naszych klientów z Twojej branży.